Alves, z numerem 11 Robert Ziętarski, z numerem 12 Bartosz Sulkowski, z numerem 21 Maciej Kona, z numerem 23 German Ruiz Gonzalez, z numerem 25 Damian Ciechanowski, z numerem 27 Przemysław Kita, z numerem 28 Iwan Ousinas, z numerem 70 Konrad Handzilik i w rezerwie z numerem 33 Szymon Lewandowski, z numerem 4 Matic Zitko, z numerem a masażystą Sebastian Dolecki. Serdecznie witam raz jeszcze Olimpię Grudziądz w Pruszkowie i Znicz Pruszków z numerem 12 Piotr Misztal, z numerem 4 Marcin Bochenek, z numerem 6 Michał Rześniewski, z numerem 5 Adrian. I w tym momencie sędzia Daniel Kron rozpoczął pierwszą połowę meczu pomiędzy naszym Zniczem a Olimpią.
Pierwszy gwizdek sędziego rozpoczęli gospodarze. Zobaczymy, może Znicz sprawdzi go już w pierwszych sekundach tego meczu. Jest strzał, broni Brylewski, czy będzie dobitka? Ależ miał okazję Marcin Stromecki, to była stuprocentowa szansa dla Znicza. Thiago Alvesa, Thiago Alves, Patryk Czarnowski, dzisiaj też ważna rola tego zawodnika, aby wspomagać swoich kolegów w defensywie. Herman Ruiz, pierwszy strzał Olimpii, ale ponad poprzeczką Piotra Misztala. I popisał się fantastycznym uderzeniem sprzed pola karnego, być może teraz zanotuje asystę. Centra, Brylewski, niepewnie, piąstkowanie. Jeszcze zamieszanie przed polem karnym, ale nie śpieszy się Słowak. Oj, to podanie fatalne, będzie okazja dla Znicza. Jest Zjawiński, Zjawiński, strzał na bramkę, broni Brylewski. Prosty błąd teraz w wyprowadzeniu piłki przez drużynę Olimpii od swojej drużyny, ale teraz być może zapisze asystę na swoim koncie. Niezłe to dośrodkowanie, jeszcze nie koniec. Jeszcze Patryk Czarnowski blokowany. Zamyka tę akcję Machalski, Machalski. Kolejne dośrodkowanie. Brylewski pewnie chwycił piłkę. Zatrudniony bramkarz Olimpii Mikołaj Brylewski, a bez na razie interwencji Piotr Mibek. Ciechanowski, do niego podanie. Ciechanowski, płaskie dogranie, ale nie dotarła ta piłka do Hermana Ruiza, który czaił się na 16 metrze i czekał na uderzenie. Rusza Małachowski. Małachowski świetnie to zrobił. Małachowski do Zjawińskiego. Zjawiński jak to rozwiąże? Ruszył Małachowski. Strzał i gol! Marcin Stromecki 1-0 dla Znicza Pruszków. Znicza. Świetnie to się zapowiada. Rackiewicz, Rackiewicz, ale dobrze wrócił do defensywy Konrad Handzlik. Jeszcze nie koniec. Przeszła wszystkich praktycznie ta piłka na polu karnym. Jeszcze odwrócił się z piłką. Strzał i 2-0 dla Znicza Pruszków. Fantastycznie to zrobił. Ma dzisiaj swój dzień Patryk Czarnowski.
2-0 dla Znicza! Niespodziewany przebieg tej pierwszej. Kraść te cenne sekundy, które upływają do końca tej pierwszej połowy. Doskonale Bochenek ze Zjawińskim. Bochenek był Czarnowski. Czaił się tam na hat-tricka jeszcze Stromecki. Sulk Machalski podwoili w tej strefie, odebrali piłkę i sędzia Damian Kos kończy pierwszą połowę.
W tym momencie sędzia Damian Kos zakończył pierwszą połowę meczu, po której prowadzimy z Olimpią Grudziądz 2-0.
Do przerwy Znicz Pruszków przed własną publicznością prowadzi z Olimpią Grudziądz 2-0, dwa trafienia Patryka Czarnowskiego i Znicz przed drugą połową jest w doskonałej sytuacji.
Najbliższy mecz rozegramy w sobotę 20 kwietnia, kiedy to godzina. W jego miejsce pojawi się z numerem 17 Mateusz Marzec.
Chyba. Tak, Mateusz Marzec, przepraszam, na boisku.
A w tym momencie Damian Kos rozpoczął drugą połowę meczu. Jeszcze serdeczna prośba do Państwa, aby nikt nie opierał się o barierkę, tylko zajął miejsca siedzące.
Alves, Alves, czy będzie gol kontaktowy?
Nikt nie opiera.
Doskonała. Czy jest Kacper Smoleń, ruszył po linii Rackiewicz, do niego podanie. Rackiewicz, czy będzie podanie zwrotne do Smolenia? Nie, podłączył się też tam Machalski, trójkowa akcja. Machalski, bardzo dobrze, wpada na pole karne, Machalski! Machalski broni Brylewski! Dobitka, nie ma gola! Mogło, a nawet powinno być już 3-0 dla Znicza. Kona do Ziętarskiego, Ziętarski. Dobre teraz podanie, Mateusz Marzec, czy był spalony? Tak jest, na pozycji spalonej, wprowadzony w przerwie skrzydłowy. Aby zaskoczyć Znicza w tej drugiej połowie. Ciechanowski, Alves, ależ mógł tutaj efektownym strzałem pokonać Piotra Misztala, ale ostatecznie nie trafił czysto. Rybak i Michał Wrześniewski, a więc duet stoperów na polu karnym. Dośrodkowanie jest groźnie, ależ mogło być. Tym razem zacentruje Zjawiński. Zjawiński centra na pole karne. Znów jest groźnie, czy było zagranie ręką? Nie ma. Jeszcze zamieszanie. Domagają się rzutu karnego. Doskonale jeden z zawodników Znicza. Teraz Marzec ma troszkę miejsca. Będzie okazja dla Olimpii. Marzec, podanie! Nie trafił w piłkę. Kacper Smoleń błędu swojego rywala. Jeszcze Sulkowski. Teraz jest groźnie pod polem karnym Znicza. Sulkowski, centra, minął się z piłką Misztal. Zamieszanie! Potworne zamieszanie. W ostatnich minutach naprawdę nie wygląda zbyt dobrze. Czy złapie piłkę Sulkowski? Sulkowski. Tak jest, nie było spalonego. Sulkowski tym razem słabszą prawą nogą. Marzec! Ależ interwencja Piotra Misztala. Fenomenalna interwencja, ale jaka decyzja arbitra? Rzut karny dla Olimpii! Rzut karny, ucierpiał tam Mateusz Marzec. Nerwowo reagują piłkarze Olimpii. Potrzebna pomoc medyczna. Szybko, szybko wezwany lekarz. Przy piłce czaił się Thiago Alves, potem był Robert Ziętarski, ostatecznie Sulkowski. Sulkowski czy Misztal? 2-1! A więc będą emocje, jest gol kontaktowy dla Olimpii. Nadzieję dla ekipy z Grudziądza na wywiezienie punktów. Piłki za plecy obrońców, stały obrazek w drugiej połowie, zszedł do gry Kita, Gabor. Ruszył po linii Sulkowski, Gabor, uderzenie! Ta piłka skozłowała przed Misztalem i miał problemy doświadczony golkiper Znicza. Maciej Kona, jest Thiago Alves.
Thiago Alves, Przemysław Kita. Nie ma spalonego, Przemysław Kita. Doskonała była ta szansa dla napastnika Olimpii. Pietrzyk do Oczenasa. Oczenas. Oczenas, blisko teraz straty. Jaka decyzja? Był faul, jaki kartonik? Żółta kartka dla słowackiego defensora, ale stawiony na przepisową odległość. Zjawiński, on potrafi uderzać z rzutów wolnych. Zjawiński, Zjawiński! Ponad bramką. Ciechanowski, Ciechanowski, dobre podanie, Thiago Alves, czy był spalony? Nie, nie reaguje arbiter, Thiago Alves, jak to rozwiąże Portugalczyk? Centra na pole karne, Thiago Alves, jest szansa, Sulkowski, Sulkowski strzał, niecelnie, cały czas 2-1 dla Znicza. Ziętarski, Sulkowski, centra na pole karne, zamyka tę akcję Ciechanowski, Ciechanowski może być groźnie, ale niedokładne to podanie. Olimpii myślałem, że uznał, że to odepchnięcie Małachowskiego było poza granicą przepisów. Ziętarski! Ta piłka skozłowała, Misztal miał problemy, ale na raty skutecznie interweniuje golkiper gospodarzy. I tym razem wariant Sulkowski, dośrodkowanie. Jest tam sporo zawodników Olimpii, słupek, ależ to było groźne, ależ ogromne szczęście. Jeszcze ta piłka po uderzeniu w słupek trafiła chyba w twarz Piotra Misztala. Nie zrozumiał jego intencji, a teraz prawy wahadłowy obrońca z Grudziądza nie przyjął piłki. Świetnie Czarnowski, Faliszewski na prawe skrzydło. Jest szansa dla Znicza. Czy będzie 3-1? Ale nie, broni Brylewski.
Damian Gold zakończył spotkanie, w którym to nasz Znicz pokonuje 2-1 Olimpię Grudziądz.
Ostatni gwizdek arbitra. Znicz Pruszków pokonał Olimpię Grudziądz 2-1. A więc pierwsza porażka Olimpii Grudziądz w 2019 roku stała się faktem.
I odnosi bardzo ważne zwycięstwo. Mamy na koncie 40 punktów.
Znicz wygrywa 2-1. W pierwszej połowie dwie bramki Patryka Czarnowskiego.
No już jesteśmy coraz bliżej utrzymania w drugiej lidze.
W drugiej części dla Olimpii trafił Bartosz Sulkowski, ale na więcej gości dzisiaj nie było stać.
Podziękujmy piłkarzom obydwu drużyn za zaangażowanie zdrowia, naszej drużynie za zwycięstwo, za 3 punkty.
Ostatecznie Znicz wygrywa 2-1.
Najbliższy mecz rozegramy w sobotę 20 kwietnia w Elblągu o godzinie 15 mierzyć się będziemy z miejscową Olimpią.
Bardzo dobry mecz w ten piątkowy wieczór na otwarcie 28. kolejki. Znicz inkasuje komplet punktów.
Natomiast do Pruszkowa zapraszam w środę 24 kwietnia, kiedy to o godzinie 19 gościć będziemy Rozwój Katowice.
Olimpia po raz pierwszy w tym roku pokonana. Ja już dziękuję Państwu za wspólnie spędzony czas. Do usłyszenia.
W związku z tym, że nie będziemy już do świąt się
Mówi Państwu Bartosz Cabaj. Dobrej nocy.